I wtorek, 7 rano. Wstajemy, zaczynamy pracę. I dzisiaj dalej zajmuję się naszą elektryką. Wczoraj tyle udało mi się zrobić, a dzisiaj planuję zamontować tutaj jeszcze kontakt, zamontować skrzynkę z bezpiecznikami. No i może złapać jakieś pierwsze kable. Pomyślimy. Mały artystyczny nieład, ale zamontowałem sobie troszkę kabli. Teraz muszę przepuścić drugą stronę i chyba bierzemy się za podłączenie różnicówki i bezpieczników.
A ja?
A
Ja dalej szafkę kończę.
Ania będzie dalej kończyć szafkę, bo jeszcze wczoraj docinała, doklejała, a dzisiaj już skleimy te dwie panele. Nie? Niech nie. Już coraz więcej zaczyna się tu dziać, już puszczam sobie przewody z drugiej strony. Tu już wszystko przygotowane, ale jeszcze jak puszczam z drugiej strony przewody, to wiele osób mówi, żeby dać sobie inny przewód do Webasto, ponieważ oryginalny jest zbyt cienki i potrafi się bardzo grzać, więc puszczę sobie ekstra przewód, który później połączę bezpośrednio do kostki, do Webasto. Polecany jest 2,5 mm i nie wiem właśnie, czy dać tylko taki, czy dać troszkę grubszy, ale chyba damy 2,5 mm. Powinno działać ładnie. Każdy pracuje. Aneczka właśnie docina listewkę. A ja robię dalej tą elektrykę, która myślałem, że zajmie troszkę mniej czasu, te puszczanie przewodów. Ale niestety puściłem sobie z tej strony naszego samochodu wszystkie przewody. Aż tu wychodzą, ponieważ tu będą bezpieczniki 12 V. I tu są puszczone wszystkie dwunastki z jednej i z drugiej strony. Do góry już jest puszczony do bezpieczników 230, do różnicówki jeden przewód. Tutaj górą, tu górą idzie przewód do kontaktów z przodu. I tu jeszcze został mi puszczenie jednego przewodu do kontaktu do tyłu. W sensie do tyłu, do kuchni. Ale mam wrażenie, że to jutro będę sobie podłączać. Może dzisiaj jeszcze uda mi się z jeden, dwa przewody podłączyć.
I do roboty.
I do roboty trzeba iść. A Ania... O, chwilę.
A Ania, skoro z tyłu nie ma miejsca dla dwóch osób, to okleja tutaj, wykańcza naszą szafkę, już przykleja ładnie to. Drugą stronę również. I co zrobiłaś? Wypełnienie. Zrobiła wypełnienie z gąbki tej szpary.
On tu jest numer.
Oczywiście. O, tu jest. Tak się schowało, że nie widziałem. Także tak będzie wykończona ta szpara.
Rzeźby jest dużo tutaj jeszcze.
No, dużo rzeczy. O, tu już mamy skończony róg.
A czasu mało.
Listwa, tu jest obite skórą. Tutaj tak samo. A tu jest mój artystyczny nieład.
Artystyczny nieład jest w całym busie.
Jest wszędzie. Ale tak jest, jak się robi. Hello, hello i kolejny dzień zmagań. Znowu z samego rana. Wczoraj popuszczałem sobie tylko przewody wszędzie do naszych puszek, do bezpieczników, a dzisiaj prawdopodobnie będę je podłączać. Ile zdążę, tyle zdążę, bo oczywiście czeka jeszcze samochód do dokończenia, w tym czekamy na części. No, ale trzeba się brać do roboty. Lecimy dalej.
I dalej działamy. Ja tutaj już trochę popodłączałem kabelków. Jeszcze mi zostały 4 sztuki. Ania w tym czasie, każdy ma jakąś pracę. Ania w tym czasie dopasowuje gąbeczkę. O, ponieważ będzie...
Tutaj chcemy tak sobie tą gąbkę założyć, przykleić i obić materiałem. Wtedy będziemy, tutaj sobie dotnę później pod kąt tą gąbkę. I będziemy mieć takie ładne wykończenie z tego materiału. Jednak to się chyba nam na nic nie nada. Ten kawałek, co tutaj już go wycięłam, gdzie on jest.
Tak? To o ten o.
Bo w takim razie, skoro tutaj docisnęłam do ściany tą płytkę, to już się nie mieści nam tak. Znaczy nie będzie tak ładnie wyglądać.
Aha. A zobaczymy. Ale tu już
Trzeba będzie chyba to... Chyba że jednak tak.
chyba będzie wciśniemy po prostu tam szpachelką plastikową. Dociskamy. Dobra, to zobaczymy. Tu wczoraj Ania jeszcze przykleiła nasze płyty dwie. Także tu kończy tą szafkę. Robi jeszcze tu te dwa boczki. No i co? I jeszcze listewki tu brakuje.
A tutaj i tak będzie materiał, nie? Dalej.
Aha, dobra. To tu będzie listewka, tu też będzie listewka, tylko to damy już...
A jednak będzie, tak? Bo mówiłeś, że...
Tak, tylko że pod spodem.
Aha.
No bo ta musi być na zewnątrz, a ta musi być pod spodem. No, o tak o będzie wykończone.
No.
I wtedy ta listewka ci tu zakryje już, czyli nie będzie widać tego brzydkiego, a ta będzie na równo stąd. No, a tato w tym czasie docina płytę.
Bo musimy troszkę wzmocnić tą szafkę na butle z gazem.
Tutaj wzmacniamy szafkę na butlę z gazem. Także dodajemy jeszcze od wewnątrz sklejkę, żeby ta butla w razie jakby się przesunęła, nie zniszczyła szafki. O, tak to będzie wyglądać. Nie będzie nam prężyć, a przy okazji też meble zrobią się trochę stabilniejsze z tej strony, ponieważ ta płyta oczywiście trzymała się tylko na dwóch słupkach, więc to też było takie giętkie trochę. No, także każdy ma swoją robotę, ja wracam do swojej. I lecimy, póki jest czas, bo Oczywiście znowu do pracy. A tutaj przyszedł nam przed chwilą zbiornik wody. Zamówiliśmy takiego kształtu, będzie montowany pod spodem, tam gdzie koło zapasowe. I zdecydowaliśmy się na ile? 125 litrów.
Tak.
125 litrów czystej wody i 70 litrów wody szarej.
Musi pasować.
Będzie dobrze.
Inaczej się nie da.
Inaczej się nie da. Hello, kolejny dzień zmagań, człowiek zaspany, ale trzeba się jakoś rozruszać. Wczoraj tato zabudował nam tutaj tą szafkę. Na górze, na dole, z tyłu. Tak, żeby nie mieć jak uszkodzić gdzieś tam tych naszych kabelków. Z bagażnika wygląda to tak. Tutaj wyciął tylko deskę. Jest tak tylko przyłożona, ponieważ tutaj będą drzwiczki, żeby otwierać naszą szafkę z elektryką. Także super, troszkę do przodu poszło. A teraz ja biorę się dalej za podłączanie dalszych kabelków. Co tam jeszcze zostało, nie pamiętam. Ale zaraz to ogarniemy. Trzeba robić, bo się nie wyrobimy do wakacji. I skończyłem sobie robić tutaj naszą elektrykę. Tyle, ile miałem do dokończenia z wczoraj. A teraz zajmę się tymi kablami grubymi. Te kable idą z przodu z akumulatora rozruchowego. Tam będzie podłączony separator akumulatorów, który będzie nam również ładował tylne w trakcie jazdy. I teraz musimy podłączyć minus do tego akumulatora, plus do tamtego. Oraz trzeba zrobić kabelki do połączenia równoległego akumulatorów. Wtedy będziemy mieli łącznie 200 Ah do dyspozycji, a nie tak jak jeden akumulator ma 100. Także działamy, mamy zakupione takie Na śrubkę. Takie końcóweczki, zaraz będę je sobie zaciskał, obcinał. Z tego co przeczytałem, kable do łączenia równoległego akumulatorów muszą być identycznej długości, żeby się żaden nie przegrzewał. I oczywiście identycznego przekroju. Także użyjemy sobie tych grubych kabli. To przynajmniej wszystko będzie pewne. Lecimy dalej. Procent.
Teraz bym potrzebował te
I tu dalej robota idzie.
zaciski.
Tato montuje nam głośniczek. Ania dalej bawi się z naszą tapicerką. Tutaj wczoraj przykleiła gąbeczkę. Tu po tej stronie też będzie gąbeczka. I tu zamawiamy gąbeczkę i też będzie gąbeczka. I dopiero to będziemy obijać. A ja dalej działam z tyłu z kabelkami. Już sobie tutaj wypuściłem kable z przodu z akumulatora. To jest od naszego kombo prądowego. Każdy kabelek sobie zarabiałem, używam tych grubych, ponieważ mi trochę zostało. Tak to przynajmniej będzie bezpiecznie, nie będzie się grzało. Zarabiam sobie końcówki, izoluję je. Tutaj do przewodu, który idzie z przodu z akumulatora rozruchowego. Oczywiście jest zamontowany bezpiecznik, zanim podłączyłem do naszych akumulatorów hotelowych. Tutaj minusy. Teraz bawię się i podłączam nasz plus i minus do naszej skrzynki bezpieczników. A później jak to skończę, no to planuję wziąć się za naszego Victronka na separator akumulatorów, czyli będę musiał trochę popracować sobie z przodu przy akumulatorze. I jedziemy dalej. I znów jestem tutaj kolejny raz. Już prawie wszystko mam podłączone. Plusy, minusy. Tu ostatni gniazdeczko do naszego kombo, do naszego Volta. To będzie gniazdko, które jest z przodu. No jeszcze zostały panele do podłączenia, ale panele to najpierw trzeba zrobić nasze mocowanie. Z tej strony też mam przygotowane już plus od Volta, plus od bezpieczników, hebel. Wszystko jest przykręcone, przygotowane. I tu jeszcze mamy dwa przewody, to jest od lodówki wyłącznik będzie i od pompki wody osobny wyłącznik. Plus do tego jeszcze zamontujemy sobie takie dwa kolorowe.
O! Dwa kolorowe, niebieskie i czerwone z podświetleniem. I to będzie do naszych zegarów, czyli do naszego czujnika poziomu wody. Takie sobie zakupiliśmy. Do tego taki pływak. To już sprawdzałem, jak działa, jeszcze nie wiem, jak podłączyć pływak, żeby pokazywał dobrze tutaj na naszym wskaźniku. I to wszystko mam zamiar zamontować. Sobie tu zrobimy taką deseczkę. Ciach. Wtedy wepchamy guziczki, opiszemy guziczki, które będą, i będą dwa zegary i hebel. Także wszystko tu jeszcze jakoś musimy sobie rozplanować za nią. Ale myślę, że będzie ładnie. A teraz jeszcze kończę tamten kontakt i w sumie zbliża się 12, więc zaraz trzeba iść do pracy. Ale może zdążę jeszcze w tym czasie coś ogarnąć tutaj z przodu z naszym Wiktronkiem. Z tyłu nie pokazywałem, jak to wszystko podłączałem. Nuda, kabelki, kabelki, plusik czerwony, minusik brązowy i w koło Maciejów. No, także jeszcze to może pokażę, jak się podłącza konkretnie. Oczywiście do zestawu jest dołączona instrukcja obsługi od Victrona podłączenia i jeszcze oprócz tego na instrukcji nie ma dodatkowego bezpiecznika, ale ja sobie zrobię jeszcze ekstra jeden bezpiecznik. Tak, żeby w razie czego nie spaliło mi Victrona. Wolę, żeby spaliło bezpiecznik niż to urządzenie. Także lecimy. I kolejny ranek, a ja znowu w naszym busie. Zabierałem się za podłączenie naszego Victrona, regulatora, separatora akumulatorów. Ale niestety ostatnią końcówkę mam. Także muszę sobie zamówić, przygotuję ile się da w tym momencie. A oczywiście trzeba będzie dokończyć później. A jak na razie pokażę. Tu idzie brązowy kabel. Jest to kabel masowy, który łączy się z naszymi akumulatorami z tyłu bezpośrednio. To jest masowy. A tu idzie plusowy, też się łączy z naszymi akumulatorami poprzez bezpiecznik z tyłu. I teraz musimy podłączyć to urządzenie. I do tego urządzenia podłączamy tylko plus i plus. Tak jak jest na schemacie w instrukcji obsługi.
Czyli podłączamy do wyjścia 87 plus duży, czyli 32 mm kwadrat. Do wyjścia 30 też plus 32 mm kwadrat, czyli 1 plus z tego urządzonka idzie do akumulatora rozruchowego, a drugi plus idzie do akumulatorów w sumie u nas hotelowych. Tutaj mamy również dwa piny, pod które musimy podłączyć przełącznik. Jest to przełącznik awaryjny, kiedy nasz akumulator rozruchowy samochodu nie jest wystarczająco naładowany, a chcielibyśmy naładować już w tym czasie tylne akumulatory. Także tutaj podłączamy pod wtyk 85 kabel prądowy i bezpiecznik 0,1 ampera, a pod drugie wejście pod 86 podłączamy minus. Także będzie dobrze. <laughs> Jeszcze tutaj pomiędzy 85 wtykiem a bezpiecznikiem musimy zrobić przełącznik, który będzie nam włączać bezpośrednio to awaryjnie. A pokażę jeszcze. Może źle wytłumaczyłem. Ale jedziemy dalej. Ile się da dzisiaj robimy z tym. Co się nie da, bo nie mam końcóweczek, to zostawimy. No, a resztę będziemy myśleć zaraz. <laughs> I znowu na kolana. Już podłączyłem sobie tutaj minus z naszego akumulatora. Przymocowałem sobie nasz regulator. Przygotowałem również, instrukcja nie podaje, ale ja sobie założyłem ekstra bezpiecznik, żeby lepiej bezpiecznik się spalił niż to urządzenie. Także będzie szło do plusa, do jednego z wyjść, później będzie szedł plus z akumulatorów hotelowych do drugiego z wyjść. A tu puściłem sobie dwa kabelki, które idą do naszych pinów. I do tego w tym miejscu zrobiłem otwór i będę montował sobie włącznik. Także tu będzie włącznik i włącznik będzie bezpośrednio do naszego urządzonka. Ile dam radę, tyle sobie przygotowałem dzisiaj. Zaraz może zobaczymy, czy się rozchmurzy. Może zaczniemy sobie montować panel. Trzeba pomyśleć.